Dzień dobry, dzień dobry kochani, tutaj Paweł, witam Was w ten chłodny poranek. Mamy kwiecień, no ale no nie usprawiedliwia go nic, bo tak jakby były taki, pogoda jest taka, jakby miałby zaraz śnieg sypać. No kwiecień, plecień, bo przeplata, trochę zimy, trochę lata, dlatego ludzie z kwietnia urodzeni są tak szaleni. <laughs> Śmieję się teraz, ale słuchajcie, zbytnio Wam tutaj no nie pokażę dużo dzisiaj w tym odcinku. Pokażę Wam troszeczkę podszytu, który pięknie zakwitł pod starodrzewiem. Poopowiadam Wam troszeczkę o nim z domowego zacisza, gdyż no jestem chory, mam troszeczkę kontuzję pod pachą, <laughs> latam z drenem i z szwami. No a tak się podziało, czasami za szybko się poczuło wiosnę, za szybko poczuło się lato. Jestem w czarnej dupie z robotą, gdyż większość e, warzyw, które powinny być już wysiane, nie są jeszcze wysiane. Syf na ogrodzie totalny, zachwaszczone to to wszystko. Nie wiem, kiedy ja się to pozbieram, żeby to wszystko jakoś ogarnąć. No ale jak to się mówi, zdrowie najważniejsze, nadrobię stracony czas i myślę, że da mi to też dużo, dużo takiej pokory do przyrody i do pogody, tak, żeby nie czuć za bardzo lata, żeby nie czuć za bardzo tej wiosny, gdzie i tak do końca no jeszcze nie było. <laughs> Ale no cóż, powiedziało się A, trzeba powiedzieć B. Teraz trzeba troszeczkę pochorować, wyzdrowieć, żeby to wszystko miało ręce i nogi, wrócić wtedy z podwójnymi siłami do pracy i do zajęć czy obowiązków. W kwietniu, moi mili, zaczyna, zaczynają kwitnąć tulipany, zaczynają kwitnąć narcyzy, zaczynają kwitnąć hiacynty. Robi się pięknie. U, u naszych stóp po prostu powstają piękne, wielkie łąki tego, co zasadziliśmy, czy zasadziliśmy po prostu na jesieni. To nam się, to piękno całe oddaje nam wtedy ta przyroda. Zapraszam Was na krótki taki spacer po ogrodzie z moim tam pitoleniem. Posłuchacie, co mam do powiedzenia. A ja Wam życzę wszystkiego miłego, przede wszystkim zdrowia, kochani, bo to jest najważniejsze. Wszystko resztę przyjdzie samo. Zapraszam Was na odcinek.
Po długich miesiącach zimowych, miesiącach posuchy ogrodowej, w końcu można podziwiać prawdziwą wiosnę. Przyroda budzi się do życia. Słychać śpiew ptaków, częściej widać oba, owady, trzmiele, pszczoły, motyle uwijają się, zbierając pyłek i nektar z nowo i świeżo zakwitniętych kwiatów. Ogród nakłada nową, świeżą szatę. Soczysta zieleń hmm, przykrywa brązy i beże zimowych krajobrazów. Na przedstawiającej i prezentowanej Wam rabacie leśnej, naturalnej, bo to jest rabata naturalna. Kochani, kwitną pięknie cebulice, prezentują się ślicznie narcyze, puszkinie. Sanguinaria kanadyjska również zaczyna się otwierać w słoneczne pogody, teraz jest zamknięta, bo wszystko u niej zależy od ciepła i od słońca. Rosną połacie tulipanów, tulipanów, które tylko za moment zaczną się otwierać, jak będzie troszeczkę cieplej. To, co kryje ziemia, dowiecie się, mili moi, w kolejnym, w kolejnym odcinku, gdyż zapewne prezentowane tutaj rośliny yy, są tylko na moment, tak, gdyż one za niedługo przekwitną, zdając miejsce nowym przybytkom, takim jak hostom, jak paprociom czy paprotnikom. Ale nie o tym chciałem mówić. Rabata naturalna, rabata leśna, którą macie przyjemność oglądać, zakładana była pięć lat. pięć lat mojej pracy, gdyż ogród cienia suchego, tak naprawdę to się to będzie nazywało, jest piekielnie trudny do założenia. Trzeba skupić się na glebie. Trzeba skupić się na tym, aby odparowywanie wody było jak najmniejsze. Nad tą rabatą królują korony dużych, dużych drzew. To są jawory. Te jawory mają również jak ogromną, ogromną koronę, także i ogromne korzenie, które zbierają wszystko, co tylko <laughs> mogą i zabierają po prostu roślinom ozdobnym. Więc musimy tutaj złapać balans. Nie wszystko urośnie nam pod koronami tych drzew, ale są rośliny, które dadzą radę. Zobaczcie, jak ja zastosowałem tutaj myk. Myk zrobiłem taki, że <clears throat> posadziłem dużo roślin cebulowych, dużo ciemierników, dużo ciekawych bylin cieniolubnych, które kwitną w leśnym podszycie. Obserwowa- obserwowałem przyrodę naprawdę długimi latami, jak to rośnie w naturze, jak to wszystko rośnie w naturalnych lasach, borach, buczynach. Dlatego zobaczcie, u mnie tutaj kwitną przylaszczki, kwitną zawilce, Coś tu się dzieje, tak? Nie ma po prostu założonego trawnika, który i tak z perspektywy czasu nie miałby szans tam na przetrwanie, gdyż zostałoby zabrane, wszystkie, wszystkie e, wartości odżywcze zostałyby zabrane przez drzewa. Cień zagłuszyłby dostęp światła i trawa byłaby po prostu tylko e, marną namiastką tego wszystkiego. Więc warto zabawić się i troszeczkę tą ziemię przygotować, bo jak przygotujemy grunt pod uprawy, pod hodowlę, pod e, sadzenie pięknych e, rabat bylinowych, tak będziemy mieć. Zauważcie, że ja tutaj mało co zgrabiałem, mało co splewiam, mało co ruszam tą ziemią. Dlatego, żeby jak najmniejsza była powierzchnia parowania. Liście, które zostały na tej rabacie z tych, z tego starodrzewia, one sobie są, gniją, tworząc ściółkę. Ściółka ta zabezpiecza rośliny przed nadmiernym parowaniem wody z gleby, co jest jednym plusem. Drugim plusem jest to, że nie przedostają się przed, przez tą ściółkę chwasty. Liście jaworu no, nie należą do liści zbyt miękkich, które rozłożą się po pierwszym sezonie, ale w drugim sezonie stworzą już znakomitą próchnicę. Próchnicę, która będzie użyźniała jak, te, jak i te jawory, tak i wszystkie rośliny, które znajdują się pod, pod drzewami, pod, które rosną w podszycie. Zawsze marzyło mi się stworzenie takiego podszytu leśnego, żeby to wszystko wyglądało w miarę naturalnie. I mam nadzieję, kochani, że się udało. Zobaczcie, kwitną również, w pąkach są również magnolie. Ha, ta magnolia ile przeżyła, to i tylko ona i ja <laughs> wiem, ale odwdzięcza się pięknem, odwdzięcza się swoją, naprawdę jak zakwitnie, no to to jest... Ja jestem w raju. Tutaj na moim stoliczku mam rośliny, które będę sadził, no jak wydobrzeje. Dziękuję za wysłuchanie i za obejrzenie. Ten krótki spacerek kończę przy tym pięknym krzewie kwitnącej forsycji. Zobaczcie, no żywe złoto, aż cieszy człowieka, aż daje taką radość i chęć do życia. <laughs> Pobudza, pobudza, dodaje takiej energii, energetyczny akcent w naszych ogrodach. Nie wiem, czy wiecie, że w tych małych kwiatuszkach jest drzemie bardzo dużo energii prozdrowotnej. Możemy z niej wykonywać octy, różnego rodzaju maceraty, czy nawet suszyć do herbaty. Jest bardzo zdrowa i bardzo taka pobudzająca i energetyczna. Kochani, życzę Wam wszystkiego co najlepsze. Proszę o subskrypcję kanału, o łapkę w górę, komentarz. Zapraszam na moje media społecznościowe. No i co? Życzę mi rychłego i szybkiego powrotu do zdrowia. A tymczasem ja zmykam do chałupy. Trzymajcie się. Cześć.